Cześć! Ludzie od wieków zbierają sok z brzozy. W tym filmie pokażę Wam, jak ja to robię i co najważniejsze, jak to zrobić, żeby nie uszkodzić drzewa.
U Matyldy za płotem.
Żeby pozyskać sok z brzozy, przede wszystkim musimy znaleźć tę najlepszą. Jak to zrobić? Najlepiej na swojej działce albo u znajomych, przyjaciół, w jakimś miejscu, które jest odległe od dużej aglomeracji, fabryki. Im bliżej natury, tym lepiej. Brzoza nie powinna być ani za młoda, ani za stara. Najlepiej taka pomiędzy. Mam już brzozę. Jakie narzędzia są potrzebne? Przede wszystkim wkrętarka, tylko dobrze naładowana i koniecznie z wiertłem do drewna. Wtedy wszystko pójdzie nam sprawnie i bez problemów. Może się też przydać scyzoryk, rurka, którą będzie ściekał sok z brzozy, no i oczywiście butelka, gdzie ten sok będziemy zbierać. Ważna informacja, rurki mają różne średnice. Najlepiej zabierz ją ze sobą do sklepu i wtedy dobierz odpowiednie wiertło. Ja wybrałam dziesiątkę. Zaczynamy pod kątem. Zobaczcie, lekko tak od tej strony i powoli. Zobaczcie, od razu leci sok. I szybciutko wkładamy przygotowaną rurkę. Leci. Nie musiałam długo czekać. Soczek już jest. Ja zbieram sok z brzozy na początku kwietnia, ale wszystko zależy od tego, w jakim regionie Polski to robimy. Na przykład moi znajomi na Mazowszu zaczynają pod koniec marca. Najlepiej obserwować przyrodę. Chciałabym zbierać sok przez cały rok, ale można to robić tylko do momentu, zanim drzewo się zazieleni. Ja piję tego soku bardzo dużo, już nawet nie liczę, ile takich kieliszków dziennie. On ma bardzo dużo właściwości, zawiera potas, magnez, mnóstwo mikroelementów, jest dobry na odporność, wzmacnia włosy, zawiera też witaminy z grupy B. Najlepiej poczytajcie sobie, dużo na ten temat jest informacji, bo jest to ogromne źródło samego dobra. Na zdrowie. Żeby brzozie też to wyszło na zdrowie, pamiętajcie, że nie można zbierać więcej w sezonie z jednego drzewa niż dziesięć do piętnastu litrów soku, a później mamy taki kawałek drewna i zatykamy wywierconą dziurę. Gotowe. Pamiętajcie polecić ten film swoim znajomym, niech oni też korzystają z tego, co daje natura. Subskrybujcie, komentujcie i cieszcie się tym, co daje sok z brzozy.
U Matyldy za płotem.